Wszyscy z nas potrafią patrzeć, ale tylko nieliczni obdarzeni są umiejętnością widzenia, dostrzegania spraw oraz przedmiotów w sposób bardziej przenikliwy. Gdy spoglądam przez wizjer aparatu, mam wrażenie, że widzę więcej. Widzę rzeczy takie, jakimi są naprawdę. Efekty tych obserwacji zapisane są nie tylko w formie fotografii. To również przemyślenia. Przemyślenia, które przekładają się na sposób, w jaki żyję, widzę oraz tworzę. Naturalne światło, przestrzeń, gra perspektywy to czynniki, które natura maluje w najpiękniejszy możliwy sposób. Staram się ją podglądać i nią inspirować.